Siemano widzowie! Na tyle, na ile mnie znacie, to wszyscy wiecie, że uwielbiam pojazdy elektryczne, także chętnie podejmuję się przeróżnych wyzwań. Jakiś rok temu nagrywałem swoją pierwszą próbę prędkości na hulajnodze elektrycznej. Tam starałem się dobić do pięćdziesięciu na godzinę. No niestety nie udało się. W tym roku mam nowsze, mocniejsze, jeszcze lepsze sprzęty. Także wydaje mi się, że te pięć dych to pójdzie naprawdę na luzaku. A ile tak naprawdę zdołam wyciągnąć, to przekonamy się już zaraz w tym odcinku. Mamy tu hulajnogę Motus Pro dziesięć Sport. Posiada ona dwa silniki po tysiąc watów każdy, czyli dzięki temu mamy napęd na oba koła, co czyni z tej hulajnogi prawdziwego demona prędkości. Bez znaczenia, czy jedziemy po asfalcie, po jakimś szutrze, kamieniach, trawie, dołkach, górkach, różnym piachu, cokolwiek. Wszystko nią pokonujecie bez żadnego problemu. A prędkość maksymalna to sześćdziesiąt pięć na godzinę, tak podaje producent. My to zaraz sprawdzimy, czy w ogóle jest to realne przy mojej wadze. Ja ważę gdzieś tam około siedemdziesiąt pięć kilo. Wiadomo, do tego trzeba doliczyć też wiatr, trzeba uwzględnić nawierzchnię, ile mamy powietrza w oponach. Mam nadzieję, że patrząc na te wszystkie zmienne, no uda mi się przynajmniej jakoś zbliżyć do tych sześćdziesięciu pięciu na godzinę. Szerokie, trzycalowe koła wyhamowują tarczowe hamulce z przodu jak i z tyłu. Naprawdę są świetne, dają radę, zapewniają komfort, bezpieczeństwo. Yy, możecie śmiało pojechać w jakąś dłuższą trasę, ponieważ ogólny zasięg tutaj mamy do osiemdziesięciu pięciu klocków. Także o kurczę, można spokojnie daleko za miasto sobie wyjechać i bez obawy, że gdzieś tam w połowie nam zabraknie baterii. Jeśli jednak nie chcielibyście może wybierać się w trasę na hulajnodze, a gdzieś tam podjechać autem, spokojnie możecie ją wrzucić do auta. Tutaj otwieracie sobie te zaczepy, ściągacie to i hulajnoga, jak widzicie, o, jeszcze trochę, składa Wam się, możecie ją sobie przenieść, wrzucić gdzieś do samochodu, nie ma żadnego problemu. Później wyciągacie ją z bagaja, pyk, składacie, pilnujecie tylko, żeby o, zatrzask skoczył. Tu sobie ciasno ją zapinacie, pyk, pyk i hulajnoga jest gotowa do akcji, nie? Mamy kluczyk, w zasadzie to dwa, bo jeden jest zapasowy i dzięki temu ją odpalacie. Zostawicie gdzieś pod sklepem, gasicie, wyciągacie, nikt nie jest w stanie jej odpalić. Eee, po odpaleniu, po przekręceniu stacyjki musimy jeszcze sobie ją włączyć tutaj. Pojawia nam się komputer pokładowy. Możemy ustalić bieg, na którym lecimy, czyli prędkość, z jaką ona się będzie poruszać, albo w zasadzie do, do, do jakiej prędkości będziemy mogli się rozpędzić. Z takich podstaw, no to wiadomo, mamy też prędkościomierz, mamy zasięg, ile możemy przejechać, pokazuje nam bateria, dystans w kilometrach, jeśli chodzi o przebieg, Tempomat, to jest też bardzo fajna rzecz na traski. Tutaj mamy klasyczny dzwoneczek. Poniżej dwa przyciski Eco Turbo. Ten odpowiada za to, czy jedziemy na trybie Eco, czyli dwadzieścia pięć trzydzieści na godzinę max. Jednak po wyłączeniu, wiadomo, hulajnoga zamienia się w demona prędkości. Obok, aby jeszcze bardziej dać do pieca, możemy sobie odpalić dwa silniki, no albo wiadomo, single jeden. Zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć o kilku dość istotnych ciekawostkach, mianowicie nóżka. Dzięki niej możecie sobie spokojnie postawić hulajkę. Co jeszcze zauważyłem, to solidny mostek, który jest skonstruowany na wzór tych, co mamy w rowerach, w B M X-ach. Można spokojnie tutaj skręcić sobie mocniej stery i przy większych prędkościach po prostu mieć większe panowanie nad hulajnogą. Tutaj po przekręceniu stacyjki na wyświetlaczu pokazuje nam się aktualne napięcie, więc to też jest spoko gadżet. Profesjonalne zawieszenie z tyłu, z przodu. Amory tutaj pracują naprawdę wyśmienicie, zresztą o tym chyba nie muszę Wam przypominać, bo mogliście to zobaczyć na jednym z vlogów, które nagrywałem z tą hulajnogą, jak i z dwoma innymi od marki Motus, gdzie testowaliśmy je w totalnie hardkorowych warunkach. Jeśli ktoś z Was nie widział tego filmu, to koniecznie musicie nadrobić i jeszcze raz to sprawdzić. Z tyłu mamy światełka stopu, normalnie świecą się na czerwono, jak hamuję, zaczynają mrygać. Z przodu też mamy fajne światło, które oświetla nam kierunek jazdy, także pod tym względem nie ma się co bać. Wydaje mi się, że to wszystko. Omówiliśmy już mniej więcej każdy aspekt tej hulajnogi, także przyszedł czas przetestować ją. Trzeci bieg ustawiony, turbo załączone, dwa silniki odpalone. Możemy rozpoczynać test. Kurczę, nie było tak źle, nie było tak źle. sześćdziesiąt dwa na godzinę leciałem, także wydaje mi się, że te sześćdziesiąt pięć jest osiągalne, ale muszę zmienić jakąś taktykę. Polecę bardziej z taką opływową pozycją. Schowam się jak się da.
Uhu, było szybko, było szybko. sześćdziesiąt trzy na godzinę, czyli jednak udało się urwać jeden kilometr na godzinę. Jestem <laughs> bardzo zadowolony z tego wyniku. Powiem wam, że no prędkość już jest gruba, nie? Naprawdę jest grubo. Rozwiewa wszystko, jakieś robale się obijają o czoło. Że ja kasku nie wziąłem, to ja nie wiem. Pamiętałem o okularach, żeby oczy mi nie łzawiły, tak jak na poprzednim filmiku <laughs> rok temu. Wtedy nie miałem, to był hardcore, a ty już wtedy nawet się nie zbliżyłem do pięćdziesięciu, nie? A już oczy po prostu nie domagały. <laughs> No i co? Trzeba znowu jakąś taktykę zmienić. Kiedyś grało się w San Andreas, tam na motorkach czy rowerach było takie coś, nie wiem, pod shiftem, pod kontrolem, że jakby robiłeś taki docisk. Tu jest fajne zawieszenie, także można takie coś zastosować. No i może tą techniką uda się. Bałem się, że nie wyhamuję! <laughs> Ho, ho, ho. Jasny gwint! Ale jazda! Tempomat mi się włączył przy sześćdziesięciu pięciu, czajcie to? Hu, hu, hu. Uhu, mamy to, czajcie? Ja pierniczę, naprawdę nie spodziewałem się, że ten wynik jest osiągalny. sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę na hulajnodze elektrycznej. No coś niebywałego. Jakoś dało radę, także jestem bardzo zadowolony. W ogóle czuję tą adrenalinę jeszcze cały czas w sobie, więc, więc jest mega. No co, no hulajnoga jest demonem. Mimo takiej prędkości wyhamowuje super, te hamulce działają tak jak powinny. Mamy szeroki podest, także balansik też nie ma problemu przy jakimś takim speedzie. Spokojnie można się zatrzymać, wytracić tą prędkość, no i się nie zabić przy tym, jak widzicie. Także jestem zadowolony, że wszystko się udało. Polecam hulajnogę od Motusa. Jak wejdziecie do nich na stronę, link macie w opisie pod filmem. Tam są też inne hulajnogi. Jeśli może nie ta, to na pewno jakaś taka bardziej miejska albo coś pomiędzy. Także odsyłam Was do, do, do sklepu producenta i co? Czekam na kolejne wyzwanie. Piszcie w komentarzach, może ktoś z Was jechał kiedyś szybciej na jakiejś hulajnodze elektrycznej. Chętnie to sprawdzę, zweryfikuję, no i przetestuję na własnej skórze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.